Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj tak naprawdę dowiemy się, co aspekt męski bli, bliźniaczego płomienia ma do przekazania powiedzenia aspektowi żeńskiemu bli, bliźniaczego płomienia i na odwrót, co aspekt z kolei żeński ma do powiedzenia aspektowi przekazania e, e, a e, aspektowi e, e, męskiemu, czyli tutaj będzie wymiana, e, wymiana informacji, przekaz, wymiana informacji, czyli komunikacja. E, czyli sprawdzimy, co nawzajem tutaj ko, e, ko, e, komunikują sobie oba aspekty. I teraz tak. Jesteś w moich myślach, jesteś w mojej głowie, nieustannie myślę o tobie, nie mogę o tobie yy, zapomnieć, ponieważ tkwisz głęboko w moich myślach i w mojej głowie. Chcę się z tobą związać. W sensie, w, yy, w sensie chcę stworzyć z tobą związek, chcę stworzyć z tobą yy, relacje, ale myślę też o stworzeniu między nami więzi albo zacieśnieniu tych więzi, które yy, już między nami yy, są. Ja mam wrażenie, że to jest wymiana informacji na poziomie myśli, czyli aspekt tutaj męski przekazuje aspektowi żeńskiemu, co o nim myśli i na odwrót. No właśnie, myślę o tobie, nie mogę o tobie zapomnieć, jesteś w mojej głowie. Myślę o nas, o naszej wspólnej relacji, o y, naszym związku. Tkwisz w, y, Tkwisz w mojej głowie, w moich myślach. No właśnie. A wiem, że odmienisz albo już odmieniłaś moje życie. No właśnie, bo, bo, dla, bo dla jednych tutaj aspekt żeński, który się pojawi, no właśnie w życiu tutaj aspektu męskiego z pewnością odmieni to życie. Zresztą tak samo jest z aspektem męskim. No właśnie, aspekt męski, który pojawi się w życiu tutaj aspektu żeńskiego, z kolei odmieni i, i, i jego życie i oba aspekty, myślę, że są tego świadome. Oni, oni to wiedzą, być może wiedzą, że tutaj wzajemne pojawienie się w ich życiach przyniesie im jakieś zmiany, ale mogą, mogą nie wiedzieć, mogą jeszcze nie zdawać się sprawy z tego, jakie to będą zmiany, ale z pewnością wiedzą, że te, te, te zmiany tutaj nastąpią. Jest, mam świadomość, że jesteś mi przeznaczona, przeznaczony. No tutaj mają tę świadomość, że so, sobie nawzajem prze, przeznaczeni, że ich, że ich, że ich relacja, spotkanie są sobie jakby prze, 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 przeznaczone. No właśnie, jeżeli się spotkają, to z pewnością to nie będzie przypadkowe spotkanie. To będzie wcześniej jakby z góry zaplanowane, ale przez tak zwane siły wyższe. To jakby jest, jakby to spotkanie, ten związek tutaj obu naszych bliźniaczych płomieni jest przesądzony i mam wrażenie, że Możliwe, że oba tutaj bliźniacze płomienie zdają sobie z tego sprawę, ale przynajmniej tutaj aspekt, y, ja mam y, tutaj, y, y, że przynajmniej aspekt żeński ma tę świadomość. No właśnie, aspekt żeński ma tę świadomość, ona zdaje sobie z tego sprawę, natomiast aspekt męski może, może, może tego nie wiedzieć, ale możliwe, że oba aspekty tutaj po, posiadają tę wiedzę, tę świadomość. Tutaj mam wrażenie, że zarówno aspekt męski, jak i aspekt żeński bliźniaczego płomienia, ale myślę, że, że yy, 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 bardziej aspekt tutaj żeński. Nie mam wrażenia, że aspekt żeński ma większą świadomość, być może bardziej e, rozwinięto, e, więcej wie od aspektu e, męskiego, ma większą wiedzę, bardziej rozwiniętą wiedzę na temat ich relacji, na temat ich związku, w ogóle tego, co ich łączy. Ma większą świadomość, możliwe, że ma bardziej rozwiniętą intuicję i ta wiedza pochodzi właśnie z jego intuicji, z jego duszy. To jest jego wiedza zwana e, wewnętrzna, która pochodzi z jego e, wnętrza. E, to też jest całkiem tutaj możliwe. Aspekt żeński całkiem możliwe, że ma e, e, świadomość tego, że e, jakby ta ich relacja, relacja bliźniaczych płomieni odmieni nie tylko jego życie, również życie tutaj aspektu męskiego, ale sprawi, że w ich życiu pojawi, narodzi się coś nowego. Możliwe, że w ich sercu W ich sercach albo w jej sercu, jego sercu tutaj pojawi się jakieś nowe uczucie, które będzie, narodzi się, pojawi jakieś nowe uczucie, które będzie uczuciem właśnie do aspektu, yy, którym będzie miłość aspektu żeńskiego do aspektu męskiego i na odwrót, miłość aspektu męskiego do aspektu żeńskiego. Na pewno tutaj ta miłość jest tutaj przekazywana. Całkiem możliwe, że aspekty wymieniają się uczuciami, albo przynajmniej będą wy, wymieniać się uczuciami. Całkiem możliwe, że te uczucia tutaj aspekt żeński komunikuje do aspektu yy, yy, męskiego, ale może być na odwrót, że aspekt męski komunikuje swoje uczucia aspektowi, yy, aspektowi żeńskiemu, albo po prostu oba tutaj yy, aspekty wymieniają się swoimi yy, uczuciami. No właśnie, ja mam wrażenie, że między aspektami jest związek, jest, jest jakaś więź, jest, jest, jest par, partnerstwo, jest, jest współpraca albo będzie współpraca, bo przynajmniej aspekt żeński bądź aspekt męski, albo oba tutaj aspekty dążą do tej, do tej, pra, do tej, do tej współpracy, do stworzenia tej, tej więzi, albo przynajmniej powrotu tej więzi na nowo, która łączyła je prze, w przeszłości. Mam wrażenie, że w przeszłości łączyła je jakaś więź. I jakby on, oba aspekty, albo przynajmniej aspekt żeński, ja mam wrażenie, myśli o tym, żeby wrócić do tego, co było, co, co go łączyło z aspektem męskim. Na pewno ta relacja wniesie do, do życia obu aspektów jakąś stabilizację, również stabilizację Fi, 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 finansowo. Ja mam wrażenie, że aspekt żeński troszczy się, dba o swoje uczucia, żeby z tych uczuć, no właśnie, z tej, z tej miłości tutaj narodziło się coś, coś nowego. No właśnie, możliwe, że aspekt męski chce zakończyć jakby po, powracanie do tego, co było, albo tutaj łączenie się z aspektem żeńskim. Aspekt męski chce być z aspektem żeńskim, połączyć się z aspektem żeńskim i tutaj stworzyć coś, no, albo stworzyć coś zupełnie nowego, albo tutaj stworzyć coś od nowa, od początku. No właśnie, to, to połączenie aspektu męskiego z aspektem żeńskim da im szczęście. Myślę, że oba aspekty są świadome. A cały czas mam na myśli albo aspekt męski, bądź aspekt żeński, albo oba aspekty są świadome tego, że ich połączenie, ich związek, ich, ich relacja, no właśnie, da im szczęście, ponieważ albo da im większe szczęście, ponieważ będzie dopełnieniem tego szczęścia, które już mają, czyli oba aspekty tak naprawdę będą w pełni, w pełni szczęśliwe. Tu jest podjęcie jakiejś odpowiedzialnej decyzji. No właśnie, myślę, że oba, oba aspekty tutaj e, e, wezmą na siebie odpowiedzialność, albo przynajmniej jeden tutaj e, e, z aspektów e, bliźniaczego płomienia weźmie e, Tutaj za wspólny związek, za wspólną relację. Myślę, że to połączenie albo też zakończenie tego połączenia, no właśnie, i w końcu stworzenia tego związku i, i tej, tej, tej relacji jest dla aspektu żeńskiego czymś, na co aspekt żeński tutaj długo czekał. Ja mam wrażenie, że aspekt żeński jest dla aspektu męskiego ideałem i on to mówi: jesteś dla mnie ideałem, jesteś dla mnie idealną kobietą. Być może te wyśniono właśnie e, e, wymarzono. Tutaj aspekt e, e, męski chce się podzielić z aspektem e, e, żeńskim, tym, tym co ma, i chce, no właśnie, i na odwrót aspekt, y, y, aspekt y, tutaj y, męski również chce się podzielić z aspektem żeńskim tym, co ma. I teraz tak, aspekt męski y, dostanie od aspektu y, żeńskiego tyle samo, ile mu ofiaruje, ile mu da, i na odwrót aspekt żeński otrzyma tyle samo od aspektu męskiego, ile mu da. No właśnie, do czego dążą oba aspekty? Dążą do związku, do relacji romantycznej. Chcą, żeby połączyła, połączył je związek miłosny. Chce być, no właśnie. I, i właśnie to mówi aspekt męski aspektowi żeńskiemu. Chce być z tobą w związku miłosnym i na odwrót to samo mówi aspekt yy, yy, żeński aspektowi męskiemu. Yy, Kochani, e, e, ja mam wrażenie, że oba aspekty będą siebie nawzajem uzdrawiać. Jedno drugie będzie uzdrawiać, będą uzdrawiać swoje serca, swoje życie, ale też możliwe, że będą uzdrawiać swoją relację, która do tej pory w jakiś, yy, yy, w jakiś sposób była niezdrowa. Yy, tak jak mówiłam, aspekt, yy, yy, chodzi tu o zwiększoną intuicję. Yy, możliwe, że, e, że intuicja e, tutaj, jeżeli chodzi o intuicję, to już nam mówiłam, e, e, intuicja aspektu e, żeńskiego jest znacznie większa e, e, tutaj niż aspektu męskiego. Bo ja mam wrażenie, że ta intuicja tutaj aspektu żeńskiego została powiększona o intuicję aspektu, e, aspektu męskiego. No właśnie, czyli oprócz swojej intuicji e, aspekt żeński w jakiś sposób ma też intuicję, e, w jakiś sposób też e, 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 ma intuicję aspektu, e, e, aspektu męskiego. Możliwe, że aspekt żeński i aspekt męski wymieniają się swoją intuicją. E, kochani, e, no na, na dzisiaj to już koniec. E, dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytania, czy też czytanie.